Cześć, witam Cię serdecznie. Z tej strony Wiktoria Florek, a Ty słuchasz 10. odcinka podcastu Spełniony Artysta. Dzisiaj opowiem Ci o tym, czym jest projekt duszy oraz co ma on wspólnego ze spełnieniem. Projekt duszy zawiera w sobie informacje o tożsamości duszy, pochodzeniu duszy, o głównej lekcji życiowej, którą na ten moment potrzebujemy zintegrować i zrozumieć. Dary naszej duszy, dary empatii, główne zmysły duchowe i tych parametrów jest tak naprawdę bardzo, bardzo dużo. Przekazywane one były, informacje o tych parametrach i to, czym te parametry w ogóle są, z pokolenia na pokolenie. Badanie tożsamości i pochodzenia duszy zainicjował Arlen Bock oraz jego żona, a jego pracę kontynuowali m.in. Vanessa Ralston, Mami Wheeler, Andrea Hess oraz Anna Seiss. Moją nauczycielką, jeśli chodzi o projekt duszy, jest Justyna Falkowska. Z kolei ona uczyła się właśnie od Andrei Hess i Anny Seiss. I każda kolejna osoba, która bada te parametry i ten projekt duszy, ma swój wkład. Ja na chwilę obecną opieram się na tym, czego się nauczyłam od Justyny. Natomiast jakby moje zrozumienie i moja świadomość, jeśli chodzi o te parametry, każdym jakby projektem duszy rośnie. Na ten moment jestem tym po prostu zafascynowana. Uważam, że jakby poznanie tego twojego świętego projektu duszy jest naprawdę nieocenionym zasobem, dlatego że daje niesamowicie wielką świadomość. Często jesteśmy w stanie zrozumieć, dlaczego jesteśmy tacy, jacy jesteśmy, dlaczego robimy coś tak, a nie inaczej, albo dlaczego coś w jakiś sposób wychodzi nam łatwo, a coś innego nie. I to naprawdę jest na takim bardzo głębokim poziomie. Być może już, nie wiem, znasz swoje talenty Gallupa albo, nie wiem, jakieś tam inne talenty czy parametry związane właśnie z twoimi potencjałami, z twoimi zasobami. Ten projekt duszy jakby pokazuje nam zupełnie inny poziom świadomości i na dodatek pozwala nam zobaczyć, na ile my działamy właśnie zgodnie z tym, w jaki sposób ta nasza dusza się wyraża. Czy różne bloki zdarzeniowe, które w naszym życiu doświadczamy, są związane na przykład z lekcjami życiowymi i z pewnymi treściami, które my musimy na nowo jakby wytworzyć w sobie, żeby te lekcje życiowe, powiem tak kolokwialnie, odrobić. Czy my używamy i wykorzystujemy nasze dary. Mnie osobiście, jeśli chodzi o mój własny, prywatny, osobisty projekt duszy, zajęło mi właściwie rok od momentu, kiedy ja otrzymałam mój projekt duszy do teraz, kiedy ja tak naprawdę mogę powiedzieć, że na takim głębokim poziomie zintegrowałam wszystkie informacje, które w tym projekcie duszy są, zrozumiałam je i zrozumiałam na takim głębokim poziomie to, kim ja tak naprawdę jestem. No, troszkę mi to zajęło, ale jakby ten projekt duszy, który ja otrzymałam, był dla mnie takim pierwszym krokiem do takiej świadomej pracy z tym, kim naprawdę jestem. Jakby zapoczątkowało to tą moją drogę w stronę właśnie coraz bardziej autentycznego wyrażania siebie i coraz lepszego wyrażania się poprzez moje najwyższe potencjały. No, jest to po prostu niebywale fascynujące. Oczywiście to nie jest tak, że otrzymasz projekt duszy i po prostu koniec na tym. Jakby wszystko się nagle zmienia za pomocą jakiejś magicznej różdżki. No nie, to jest tak naprawdę taki pierwszy krok do dalszej pracy, do dalszego rozwoju, do dalszego zgłębiania, do dalszego poszerzania świadomości, ale ja osobiście uważam, że jest to taki krok, no, którego pominąć po prostu w rozwoju swojej świadomości no nie warto, bo daje to niesamowite wglądy, których po prostu w inny sposób nie jesteśmy w stanie zdobyć. Także to tyle, jeśli chodzi o taki wstęp do projektu duszy. W kolejnych odcinkach opowiem trochę więcej o każdym z tych parametrów. No może nie o każdym, ale o tych głównych, czyli tożsamości duszy, pochodzeniu duszy, lekcjach życiowych, darach duszy, czy na przykład jeśli chodzi o taki parametr jak cel obecnej inkarnacji. Na sam koniec odpowiem na pytanie, co ten projekt duszy ma tak naprawdę wspólnego ze spełnieniem. No, tak naprawdę to wszystko, dlatego że Nie możemy w moim odczuciu odczuwać spełnienia, jeśli nie wyrażamy się w zgodzie z naszą duszą. A jesteśmy w stanie wyrażać się w zgodzie z naszą duszą wtedy, kiedy mamy świadomość tego, w jaki sposób ta dusza się wyraża. Więc dla mnie spełnienie jest po prostu niemożliwe bez tej informacji. Dlatego zachęcam do poznawania swoich projektów duszy. Jeśli czujesz, że nie do końca w pełni wyrażasz swój najwyższy potencjał, jeśli czujesz jakąś pustkę, jakiś brak, że jednak niby masz wszystko, ale czegoś brakuje, albo właśnie, kurczę, nie masz wszystkiego, że po prostu chcesz więcej, masz jakiś taki wielki apetyt na życie, ale coś tam nie idzie, to może właśnie powinieneś zacząć od projektu duszy. Natomiast jeśli nie jesteś pewien, czy to jest dla ciebie, albo w ogóle z której strony zacząć, to zapraszam Cię na konsultację wstępną do mnie i zobaczymy po prostu, jaki powinien być kolejny krok, czy następny krok dla Ciebie. A jeśli już teraz po tym odcinku wiesz, że odczyt dotyczący projektu Twojej duszy, świętego projektu duszy jest dla Ciebie, to ja zapraszam serdecznie do siebie na sesję Moje Powołanie, w której dogłębnie zbadamy Twój święty projekt duszy i go sobie omówimy. Na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję za odsłuchanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnych.